Yo, yo, hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars, bo my już dawno nie nagrywaliśmy, no ale nagrywamy, bo miałem niedawno urodziny, to tamto, tamto, tamto. No i mi się, też mi się też trochę nie chciało, no ale nieważne, nic nie mówiłem. I będziemy, ale wy jesteście naprawdę, ja wam bardzo dziękuję za jeden film, za sto dziewiętnaście wyświetleń i dwanaście łapek w dół, bardzo wam dziękuję. I sześć łapek w górę, za dwanaście łapek w dół wam bardzo dziękuję, bo teraz akurat zbieram te łapki w dół, okej. Ale jak wiecie, każdy chyba z was chce być na konkursie o pleysowcarde. To będziecie mieli linków, no będziecie, no, w opisie będziecie mieli wszystko napisane, jak dołączyć to tamto. I akurat zostały jeszcze, czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, z matematyki jestem bardzo słaby, cztery, czekajcie, cztery, hmm, pięć, zostało jeszcze pięć miejsc. No jak chcecie być oczywiście w komentarzach, to napiszcie byle jaki kom-, no napiszcie w komentarzu, jak chce być. No i byle jaki, na, na przykład siema, tak jak taki Wiktor Sikora. Yy, na przykład on, no i w ogóle nie wiem, czemu daję wyjście, no ale już dawno nie nagrywałem odcinka, ale bardzo dziękuję za sto dziewiętnaście wyświetleń, bo to naprawdę jesteście bardzo wielcy, ale za takie coś to musi coś być, bo za niedługo będzie opening. Tak naprawdę to będzie w niedzielę, dwudziestego dziewiątego grudnia będzie, mm, będę może robił takiego live'a długiego, no bo to będzie raczej długie. Albo będę robił transmisję na żywo. Aha, i was bardzo przepraszam, że nie było mojej nowej piosenki, ale będzie jutro. Jutro będzie ta pioseneczka. Już ją wymyśliłam, no ale to niespodzianka. Dzisiaj chyba będę tak specjalnie nagrywał dwa albo trzy, albo trochę tam odcinków, bo mam lagi. Trochę, no ale jakoś żyję. No ale za te sto dziewiętnaście to wam naprawdę tak podziękuję. Najbardziej mnie wkurzyło, że no, że sześć łapek w górę. Miał być wszystkie w dół. Dobra, żartuję. No ja się bardzo akurat cieszę. Najbardziej się cieszę z tego, że, że zostawiliście, że z tych sto dziewiętnastu wyświetleń, no bo to, to naprawdę trzeba być jakimś... No dla mnie to jest mega dużo.
Ojej, ale prawie by było. Prawie, prawie. I mamy trzecie miejsce i plus siedem pucharków i gwiezdny żeton. I jak wiecie, chyba będzie za niedługo Big Box, nie. No, za niedługo będzie Big Box, no. Za niedługo. O, ile tu gra? Twixoka, o! Mój koleżka. O, siema, siema. Piszemy mu, nagrywam, czekajcie. Mm, ale Koleś nie był na żadnym odcinku, ale yy, czekaj, nagrywamy. Okej. I damy mu heja, heja, heja. I dajemy oblężenie. I dajemy oblężenie. No i gramy chyba Jessicą. Nie, czekajcie. El Primo. Gdzie ty jesteś? O, piętnasta ranga, no ale... Ale dobrze, że ja nie słyszę skrzynki, bo już tak, tak sobie myślę. Ja skrzynkę chyba kliknę. Mhm. Okej, mam tu jakąś Bibi. No, to jest Bibi akurat. Widać. Widać, że to jest Bibi. Okej, dobra. Mamy już jednego. Twitch Deka. <clears throat> Yy, dawaj, dawaj, dawaj. Nie bój się. Dobra, już się boisz chyba, nie? Nie, masz no face. Yy, bardzo wam dziękuję, naprawdę. Za to to wy jesteście o, naprawdę piękni. Bo za to, co zrobiliście, to już jest... To już przygoda, wszystkie moje możliwości na kanale Królikowski Ty. Okej, my tu już nie dojedziemy tego bota raczej szybko, no ale... Wow, trzydzieści procent. Ktoś jeszcze tam zabierał procenty. Mam nadzieję, że nikt z nas. Tylko ten bot. No, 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 no. A, o nie, dobra, to już mam przegraną. Misiu idzie. Siła masa. A, nie to. No. Już nieważne co dalej. Siła, masa, moc. To piszcie w komentarzach, bo chyba wiecie, o co mi chodzi, ale no niektórzy wiedzą. Mm. Bo tam, no ja chciałem nagrać odcinek na urodziny, no ale no nie chciałem, no chciałem nagrać, no ale nie nagrałem. No teraz jak, o, jak my jesteśmy, o, to obijać safe, nie? A jak my przyjdziemy, no nie, nie wolno, nie? <laughs> Okej, dobra, bo przegrywamy i tak. Ale musimy sobie szybko ulta wbić i będziemy robić wjazd na ich safe i będzie hokus pokus, czary mary, coś tam dalej. To jest wary. Dobra, mamy ulta, mamy ulta.
Trzeba się tylko uleczyć. Ale my się bardzo fajnie uleczyliśmy. Bardzo, bardzo, bardzo. I to bardzo, i to bardzo. I jeszcze bardzo. Nie, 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 nie. No i sorry, no ale koniec rozgrywki. No Twitch Deka, czemu, no jakiś Twitch Deka. Czemuś tyś to wybrał? Po prostu już my przegraliśmy, dobra, okej, wiem. Za niedługo w ogóle będzie, bo yy, napisałem <laughs> naprawdę dobrze. Yy, okej. Dobra, czyli zaczynajmy. Mm, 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 mm. Oni mają Maxa, o nie. Ale jak nam z openingu wydropi na przykład jakaś legenda, to pod całym tym filmem musi być naprawdę. Ale jak będzie taka reakcja mega, będzie taka mega reakcja na tą legendę. Mhm. Nawet Twitch Deka. Twitch, Twitch Geka. Twitch Deka. Dobra, wzięliśmy tego powera jednego. A drugiego później, bo to słabiutko. Dawaj Twitch Deka. Dobra, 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 żyję. Polacy, nic się nie stało, nic się nie stało. Polacy, nic, nic, nic się nie stało. Ało, ało. Bolało, ało, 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 ało. Ale zabolało, ało. Okej, ale to nie jest moja piosenka, ale piosenki mam różne na śmiech. No oczywiście, no wiecie, jakie ja mam pioseneczki, no. No śniegach, no takie niektóre, takie świrnięte trochę, a niektóre nie. <sighs> Dawaj Twitch Deka. Ty pan, ty pan fajny, ty pan fajny, ty pan fajny, ty pan fajny, ty pan. A ty pan jakiś, nie wiem kto to może być, nie wiem kto to może być ty pan. Typ, an. A dobra, typ, czyli typ i an. Czyli ten typ się nazywa an. O nie. Nie, nie, najgorzej. Najgorzej. Najgorzej, najgorzej, najgorzej. Nie. <laughs> Czemuście co zrobili? Pejko, siema, siema, jestem Twitch Deka, Twitch Deka, jakiś Bumbler Europy. A Bumbler Europy to też go polecam. Ja każdego polecam, kto mnie subskrybuje. Więc każdego polecam.
No nie, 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 nie. Teraz odpalamy silnik i nie, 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 nie. Jest, nice. Twitch D H jeszcze zamówię. Twitch D H. Okej. I wychodzimy. Jest żeton, no i pa, pa. Okej. Termator Torboi. Po prostu fajnie, fajnie, fajnie. Naprawdę dobrze. Dzięki! Ale naprawdę dobrze, naprawdę, naprawdę dobrze. Okej, co to mam? I możemy sobie bóla podnieść, ale mam za mało monet. Okej. Grasz Twitch D H? To gramy duo? Gra w parze? Gramy? El Primo. Grasz? Twitch D H. Żyj, żyj, żyj. Grasz proces K. Twitch D K. W ogóle pomnik Q, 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 Mik. O. Kogo my tutaj mamy? Oho. Hi. Mm. Aha. Czemu chcę obniżego cały czas? Aha, tak jest, obniżek wielką. Ale nie da się w wielką grę grać. W dwóch. No, no i graj, no. No widzisz, gościu, nie da się. No nie da się, no sorry, ale nara. Mm, w ogóle czekajcie. No gramy, razy dwadzieścia bilety. Czemu sobie nie wziąłem Colta? Oh, Brawler M B. Brawler por Johnny. dziewięćdziesiąt osiem H P on ma. To bardzo, bardzo, bardzo dużo. Right, go, shirt. Rico na soczku, o nie. Jeszcze tyle H P on ma. Siema, siema. O, dawać, dawać, to jedziemy go.
Rajkohead. Rajkohead. Siema, siema. Jestem Marek. No, gościu, gość, gość, ale co oni robią? Jest, już jest minuta, a powinno być minuta. Co wy robicie? A ja dajemy jeszcze bilety razy dwadzieścia, właśnie. To jeszcze gorzej. Show my god. Show my god. Show my god. Show my god. Okej, dobra, ale to raczej przegramy, no bo... El Primo is here. Ha, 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 ha. Hia, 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 pia, pia, pia. No, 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 no. No nie, trzydzieści dziewięć procent. Trzeba go dojechać, jechać, jechać. Dawać, dawać. No szybko, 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 dawać, dawać. On dobra już ma mało H P, no bardzo mało ma H P. Ma mega mało H P. Więc on tak nie umie go dojechać. Rajkoszet. Nie mam pytań. Już jest przegrana. Przecież zanim my go dojedziemy, to będzie jutro chyba. To w ogóle co nie gramy, będziemy kończyć odcinek X D. No i mamy przepięknie. Tam, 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 tam. Ho, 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 tylko trzy skrzynki, na serio. Na serio, tylko trzy skrzyneczki. No więc subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie i wyświetlajcie. Trzymajcie się. I cześć!